Dzień dobry, witam bardzo serdecznie nauczycieli języka angielskiego klas młodszych, zerówek i klas jeden trzy szkoły podstawowej oraz nauczycieli nauczania wczesnoszkolnego i przedszkolnego. I zapraszam Państwa bardzo serdecznie na mój środowy webinar pod tytułem Nauczanie przez czytanie. Od ponad już trzydziestu lat zajmuję się nauczaniem dzieci języka angielskiego. Jestem autorką podręczników i wielu publikacji do nauki języka angielskiego. Ostatnio moją pasją stało się czytanie globalne w języku angielskim. Chciałabym podzielić się z Państwem sprawdzonymi i bardzo efektywnymi sposobami pracy z dziećmi. Jak wielki i korzystny wpływ na mózg dziecka ma czytanie, jak wiele słownictwa potrafią i mogą nauczyć się e, najmłodsi dzięki czytaniu metodą globalną. O tym wszystkim będę opowiadała podczas naszego spotkania. Przedstawię Państwu również serię książeczek z serii Bingo Boy Reads with Kids, książeczek z dużym drukiem, z kolorowankami, książeczek, dzięki którym dzieci pokochają czytanie, dzięki którym czytanie stanie się dla nich nawykiem i będzie dużą konkurencją w stosunku do smartfonów. Mam nadzieję, że uda mi się Państwa zarazić czytaniem po angielsku i jeszcze raz serdecznie zapraszam w środę siódmego lipca o godzinie dziewiętnastej. Nasze spotkanie potrwa półtorej godziny. Każdy uczestnik webinaru otrzyma certyfikat oraz w prezencie publikację mojego autorstwa w P D F. Serdecznie zapraszam, do miłego zobaczenia i pozdrawiam raz jeszcze wakacyjnie.